Siemanko, z tej strony y, ja, y, a dzisiaj gramy w taką nową gierkę Raft. I y, ja se grałem, bo chciałam zobaczyć, o co chodzi. Nie wiem, może gdy ktoś kupi, to z nim zagramy. Dobra, to nazwiemy się świat YouTube. Albo i nie, to na razie nie. Chcę wam pokazać takie. To jest fajne, bo tu na przykład możemy grać chłopakiem i dziewczyną. Ja gram oczywiście... Ja gram dziewczyną, bo czemu nie? Zagram na razie na łatwym, jak pójdzie za łatwo, tak, za, za łatwo, tak za bardzo, za bardzo łatwo niż jest napisane, to założymy nowe. Dobra, ja to sobie grałem, bo chciałam się przekonać, o co z tym chodzi. To też można kreatywny i to jest fajne. Mam nadzieję, że znajdziemy jakąś wyspę na sam start, gdy będziemy nagrywać. Mamy loading. I oto jesteśmy. Ja się... No i to jest takie po prostu życie na tratwie. Musimy łowić rzeczy, które nadpływają. Nic coś nie mogę złowić. Dobra, plastik. E, tu, z czego wiem, naj-, najważniejszą rzeczą są deski. Aha, serio nie zabrałem tego. Są deski i liście. Serio? Złap mi to. Nie. Serio, już na sam początek. No, wskocz mi na tą tratwę, no. A to powinno zmienić głos, bo może część was usłyszała, a może nie. Jest taki, jakiś taki, a, taki chłopięcy głos. Nie zrobiłem jeszcze żadnych liści. Daj mi ten liść. Beczuszki się najbardziej tu opłaca zbierać. Nieważne, że idzie tam, nie wiem, drew, fala desek. O, kamień dostałem. I pod i możemy sobie coś skraftować. Ech, taki zły, zły start mamy.
Ty, po co, po co ja tam to chcę łowić? Jak przecież to przyjdzie za chwilę do mnie. Tam popełniałem błędy, gdy grałem właśnie takie. Przez to stracić haka łatwo można. Bo to można haka stracić. Słyszycie tą muzyczkę? Dobra, jest burak. Tak, sprawdzamy gdzieś da. I teraz mm, zbieramy na prosty róż, czyli liście musimy zebrać. Jest, są dwa wpadki. Jest. Pyk. Pyk. O, tam jest górka do nurkowania. Aj, ale nie popłyniemy do niej. Stworzymy to sobie. Prosty kubeczek. Dobra, starczy mi. I dlaczego są najważniejsze? Bo trzeba umieścić deski, żeby to się paliło. To jest dla, właśnie dlatego najważniejszy materiał. Bo bez drewna nie rusz. Ja miałem raz zagwozdkę taką, że nie mogłem się po prostu nic zrobić, nie miałem drewna. Ech. A i tak w ogóle chciałam powiedzieć, że przepraszam, że nie tak nie wrzucałem filmów tak, tak normalnie. A to dlatego, że byłem po prostu, można powiedzieć, na wakacjach takich. Powinienem deski zbierać, ale dobra. O, i tu są na przykład taka, to jest taka górka do zbierania rzeczy. Na stróż. I teraz y, najważniejszą rzecz trzeba zbudować, czyli wędkę. Ale na razie na początek spróbujemy se Młotek zbudować, żeby sobie ulepszyć tratwę. No, że jakby nas zaatakuje rekinek, to żeby mieć jakoś się odbudować. Czasami się tego. No jak ty lecisz, haku? Widzieliście to? Przeleciało przez to. O. Dobra. Nie umiem łowić. Tu się kamień bardzo przyda na kotwickę. Kotwickę. Hehe. Nie. Liście. O, już przybysz, przybyła mewa. No i właśnie o tym mówię. I teraz nie miałbym jak odbudować. Shit. Oh shit, here we go again. Tam resztkami tego siły tego. Mówmy na przykład to. To. Dobra, już się zniszczy. A i możemy mieć tam ileś procent szans na to, że właśnie gdzieś nam się zniszczy może jakiś przedmiot, czy wypaść plastik lub drewno. Więc taki plus. Ups, tej chyba beczki nie zdobędę. Ty mewo. To gdzie tak sobie ulepszyć? W którym kierunku? A sobie ulepszymy tak. O, dziękuję za plastik. O, ku, kurwa, młotek wyrzuciłem. Oj, bez... Serio? Mm, czemu ja zabrałem? Co nie? Won. Oj, ma Maje chyba tak mają. Bo ta postać się nazywa Maja, jakby co. Nie, tam nawet nie dorzucę. Chociaż... No, mówiłem.
Czekaj, się matem, czekaj, wędka, matematyka, e, szesnaście. Nie, nie! Kui! Kui! Serio? No to stół badawczy też możemy se, wtedy będziemy mogli odkrywać rzeczy. O, czekajcie. A, jeszcze dwa liście. Najbardziej wam polecam zbierać taki plastik, bo łatwiej go jest zdobyć. Czekaj. Jeśli bym zrobił na przykład tak. Aha, to się rzuci na to. Bo to się rzuca gdzie chcemy. Tak? No, dobra, nie, nieważne. Ja tam nic nie mówiłem. Ja coś mówiłem? Co? Nie, ja tam nic nie mówiłem. Nie! To jest Kubań. Nazwę cię Zgredek. Cześć, Zgredek! Ej, kto zna życie, ten sekret, tam, nie, sekretne życie Pi. Sekret, no tam życie Pi. Kto zna? A tak się spytać chcę. Kto oglądał? Ten niech pisze w komentarzu i niech zostawi łapkę. Jestem ciekaw. Ty, właśnie, ej, gdzie się robiło siatkę? A siatkę trzeba było odkryć. Dobra. Tu łowimy rybeczki. Uhohoho. Du, du, du. Du, du, du. Nie! Tu, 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 tu.
Cia! Cześć. W nocy jest ciężko coś upolować. Tu, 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 tu. Coś zobaczyć w ogóle jest trudno. Dobra, ile tam jest potrzebny mały... Aha, na to chcę. Serio? Sześć desek. Dobra, tam liść, liśćmi se dam radę tam. Dobra, smażmy sobie to. Ja, Boże, serio. A pasujesz chociaż do przynęty? Ty pasujesz. Dobra. Tam. A i możecie wy nie widzieć, ale e, w lewym górnym rogu mam F P S i ping, ale nad tym mam jeszcze ten. E, mam na przykład pokazane, mm, co, co czuje moja postać, czyli na przykład właśnie smród. Sekretne życie zwierzaków. I teraz stać miał na łóżko. Tu jest. Serio, jedna deska. Raz. Zamówienie zrobione. No ty, ku, bań, ku. Widzicie, jaki z niego śmieć? Zgredek, ty śmieciu. Serio, fale. Tylko mi nie zniszczcie nic tutaj. Fale. Fale, nie niszczcie mi tutaj nic. Dobra, idę spać. Żeby to zniknęło. Serio? Nadal jesteście. Ile wy możecie być?
A i teraz jest trudniej łowić. O, właśnie dlatego. Bo są fale. Ui. I tam na przykład beczułkę już bym nie złapał, nawet gdybym się starał cały czas. Ty. E, to co teraz idziemy? W stół badawczy, czy... Nie no, w skrzynkę to nie. Mały skrawek ziemi może. To nam się bardzo przyda. Pyk, pyk. Jednego ziemniaczka. I wymagana jest świeża woda. Co? Okej. A, bo deszcz pada. Shit. Tu, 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 tu. Tam pod jakiś przycisk można było tańczyć, ale nie słuchałem tutorialu. Tutorialu było. Ej, kolenda, koko. O, jestem mokry. Nie wiem, czy widzicie, ale moja postać to widzi, to czuje. A, o kurde. Prawie spadłem. Ja teraz nie mam jak łowić. Jedyna wyspa mnie może uratować. Bo tam mogę przeczekać burzę. I właśnie o tym mówiłem, gdy są fale, te przedmioty się nurkują. I właśnie wtedy hak leci do góry, a przedmiot się w dole. Wiedziałam, że ty mało dasz. O, widzicie? I hak się zanurzył, a myszka poleciała, ale i tak złapałem. O, jakiś projekt. Idź już spadzi.
Minecraft. Na krawędzi zawsze. Świeca w butelce, serio. Dobra, przyda nam się mi. W ogóle to daje jakieś światło chyba dawało. Będzie dawać. Coś tam trzeba było zrobić, ale znowu się kłania tutorial. Może spróbuję przejść tutorial. O, tam jest wyspa. No i tak bym na niej nie wszedł. No i właśnie o tym mówię, o tych falach, nie? Czy ja mam dwie anteny? Nie, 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 co dobrze. Oh no, ty można rzucać. O nie. Straciłem kamień. Serio. Serio. Really nigga. <laughs> Można kość na jej rzeczy. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Serio, jeszcze jedna deska. Dajcie mi jakąś taką ładną, czyściutką deseczkę. No w sumie są w wodzie, to będą czyste. I teraz tak. Okej. Żeby zrobić kotwicę, potrzebuję cztery. Dobra, czyli kamienie będziemy na razie cykać. No dobra. Nieważne. Było, minęło. Chciałbym mieć to. O, deska. Deseczko, chodź ty. Błagam, bądź kamień. Kamień, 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 kamień. Serio. I właśnie to są te zalety. Te minusy tej farmy. Fal. Jakiej farmy? Co ja, co ja kurde mówię? I odpadek. Ja. Dobra, a teraz wam powiem coś niespodziewanego.
Czekajcie. No, dobra. To teraz powiem wam coś niespodziewanego. To jest na tyle! Hehehe, nikt nie spodziewał się tego. Ja też się tego nie spodziewałem. Nie, dobra, jednak nie. Dzisiaj tu jesteś. Zostaw moją farmę. Zostaw moją farmę. Więc patrzcie, zapisujemy świat, men-, menu główne. Tak. I tam nas gdzieś tam tepa. Więc tu macie mój ekran nagrywania. <laughs> Nie, w sumie wy go nie widzicie i tyle. Więc do zobaczenia i cześć.